Rosjanie zostali odepchnięci do Nagomari i Basileti. Natarcie na ich czołowe jednostki poprzedzi nalot A dziesięć. Celem są plutony T osiemdziesiąt na północnym i południowym skraju odcinka. Aktywność przeciwlotniczych systemów w okolicy jest znaczna. No hej, witajcie w kolejnym odcinku, gdzie będziemy, zgadnijcie co robić, polować na ruskie czołgi. No kto by pomyślał. E, teraz <clears throat> jest troszeczkę mgły i będzie duża aktywność samów, więc zgadnijcie, co się stanie z Maćkiem. Nie chcę wróżyć, ale... <laughs> Dobra, wzbijamy się w powietrze i do dzieła. <clears throat> Słyszysz, Maciek? Bardzo dobrze. E, mamy dzisiaj sześć Mavericków. A loadout sobie zmieniłem, tak jak sugerowała misja, bo my zaczynamy z podstawowym, ale w odprawie mieliśmy, żeby e, przearmować się. Mm. <clears throat> Ewentualnie byśmy mogli wrócić e, na lotnisko po dokonaniu nalotów i się przezbroić, ale po co? Potrzebujemy łącznie sześciu rakiet. Ja wiem, że może Maciek ustrzeli ćwierć pojazdu. <laughs> Zanim go zestrzelą. <laughs> O mój Boże. <clears throat> Tak. Mm. Mm. Natomiast to jest, to, to jest problem. To jest problem w tej misji. W D C S-ie nie bardzo, ale odwzorowuje strasznie rzeczywistość, z jaką się piloci A dziesięć podobno ścierają. Jeżeli w powietrzu <clears throat> istnieje jakakolwiek obrona przeciwlotnicza, to oni już tam nie latają. Bo A dziesięć jest świetnym pojazdem. O, znaczy samolotem. O panie. Mm, magnifique. Wtedy, kiedy się zneutralizuje wszystkie <clears throat> punkty obrony przeciwpowietrznej. <laughs> To tak, to jest świetne. Mm. Mm, mm, mm. A tak poza tym to nie. Dzisiaj mamy ze sobą też <clears throat> zaprzyjaźniony lot e, Apache, który gdzieś tam powinien szusować. Dziewiętnastka. Widzicie? Mamy naszej lewej radar jakiś. E, To może być system S A dziewiętnaście.
Waypoint one at six hundred.
Dobra, e, oddalmy się na południe i damy Maćkowi rozkaz, żeby jak przelecimy przez ten nasz punkt nawigacyjny, żeby sam się zajął jakąś walką.
Engaging armor at one four six.
Może nawet mu się to uda i nawet się od razu nie da zabić. To by było bardzo optymalne, Maćku. Mhm. <clears throat> Będziemy sobie lecieć około dwieście węzłów, co i tak jest dużo, około pięćset kilometrów na godzinę. <clears throat> Dokonując e, nalotów. Możemy trochę wolniej, ale tak trzymajmy dwieście, jakbyśmy musieli unikać.
Flight.
No, Maciek? Hmm. <clears throat> W ogóle do e, D C S-a mam dodać multithreading. Wreszcie, po latach. Wow. E, bo jednak <clears throat> misje się robią troszeczkę coraz bardziej ciężkie. Więc i trudno je okiełznać. Dobra, zobaczmy, czy coś tam widzimy. Gdzie mogą być nasi wrogowie? Tu jest punkt nawigacyjny, tu powinni być. Przed lub za. Chuj go wie. O, chyba widzę. Takie małe kropeczki.
Springfield one, tally utility at balls two four eight four four.
Biełuje rozę. <clears throat>
Uzi one one, this is Pointer. Your targets are two platoons of T eighties, your waypoint five and six. Southern platoon is the southern Ridgiani near waypoint four, and the northern platoon is along the east to west running hardball north of Magnamori near waypoint five. Heavy triple A and SAM activities in the area. Stand by for yellow smoke marker on the southern target. Out.
Okej, zróbmy nawrót, bo <clears throat> ja widzę, że nas zblokowała, e, zblokowało coś przeciwpowietrznego.
Springfield one, kill armor at balls two four one four six.
O! Nasze Apache e, ze skrzydła Springfield coś upolowały. A może ten... Może te czołgi na północy, bo to będzie tak mniej więcej w ich rejonie. Więc jeśli oni nam nas wyręczą, to super, to Maciek będzie się musiał mniej namęczyć. Chociaż słyszałem, że Maciek <clears throat> robi jakiś nalot. Wspaniale. Przygotujmy się <clears throat> na powrót. Dobra, pierwszy przelot to było takie w zasadzie, żeby zobaczyć, gdzie jest wróg, tak? Skoro już wiemy, teraz zawrócimy i będziemy wiedzieć, gdzie go szukać. Ostatnio był <clears throat> duży patch do D C S-a. Dosłownie kiedy to nagrywam, to jest świeżo po patchu. Więc e, dużo pozapowiadali. Zobaczymy, co ten patch wniesie, ile zepsuje. <laughs> Bo na pewno coś zepsuje, jak to zwykle bywa. Jak taki wielki patch dają, to wiele jest zepsute. Potem przychodzi łatanie i ten łatający patchek to jest jakieś tak dwieście mega, a ten to był około dwadzieścia giga. Just saying.
Maciek już świruje. Hmm, pięknie. Czy Maciek coś wystrzelił jednak w tej, w tej bitwie? Super. Hmm, może jeszcze coś mu się uda. Ale musimy odlecieć, bo jak mamy to charakterystyczne pikanie, <clears throat> to znaczy, że jesteśmy namierzani przez ruskiego sama. Przez buki konkretnie. Może w postprodukcji tam powstawiam troszeczkę takich przebitek. <clears throat> Jeśli uda mi się dobrze zapisać powtórkę, bo niestety powtórki w D C S-ie mają to do siebie, że są trochę głupie. E, to nie jest tak jak <clears throat> w ile, gdzie mamy dokładne inputy. No tylko, że w ile <clears throat> jakieś dziesięć minut powtórki to jest pięćset mega na dysku. E, ale te powtórki są idealnie takie, jak, jak było nagranie. W D C S-ie tak niestety nie ma. No pięknie, Maćku. <clears throat> Ale jak mówiłem, w D C S-ie jest troszeczkę inaczej. W D C S-ie mamy powtórkę nie z dokładnych inputów, em, tylko mamy jakieś takie punkty kontrolne, gdzie powinien być samolot, jakie powinien podejmować zwroty, a sama procedura jest resymulowana. Więc czasami niektóre rzeczy się potrafią nie zblokować, niektóre rzeczy potrafią się zepsuć. No już widzę, kogo tutaj przestrzelił. <clears throat> Dobra, zblokujmy w takim razie tych panów. Co? Eee...
Coś się po prostu tutaj zaczyna grzebać nieładnie.
One from the southwest. Engaging armor at bullseye two four zero four.
Bingo fuel? Co ci się kurde stało? O, ładnie. Maciek pewnie został strzelony przez kolejnego e, nicponia. Ja tutaj widzę, że coś się zepsuło z Maverickami. One powinny się blokować na to, co im wskaże, a nie skakać kurde po całej mapie. Dobra.
Southern target marked with yellow smoke. You are cleared in. Out.
<clears throat> Najpierw zajmijmy się tymi jednostkami, ale tutaj mamy z boku <clears throat> mm, szyłkę. Bo to nas opromieniowuje z tej strony cały czas, więc się tego pozbądźmy. To jest bardzo niebezpieczne, co teraz robię, ale konieczne. <clears throat> Rzesz pal to licho. <clears throat> Um, ja wiedziałem, że coś się popsuje po tym pieprzonym patchu. Ale dobra, czyli po prostu Mavericki się blokują na najbliższą, na najbliższy cel cieplny. Co jest bardzo głupie i suboptymalne, no ale... Hmm. Będę chyba musiał wstrzymać troszeczkę ogrywania tej kampanii, póki się nie spatchują tego te skurczybyki. Ach.
Ja wiedziałem, że tak będzie, <laughs> bo za każdym razem, kiedy Eagle Dynamics wydaje wielkiego patcha, to coś się psuje. Już nawet nie powiem.
Northern targets destroyed. All tasks complete. You are clear to depart.
O, bardzo ładnie. <clears throat> Czyli południowe zostały zniszczone, na północy pewnie się tym zajęły nasze, nasi towarzysze. Ale na wszelki wypadek się temu jeszcze przyjrzyjmy, wiecie? Bo mamy jeszcze trochę rakiet, więc jeśli coś tam będzie, co byśmy mogli ustrzelić i na przykład nasz Apache nie, nie dawałby rady sojuszniczy, no możemy mu pomóc. No i jeszcze, jeszcze zobaczę, czy też się tutaj tak skitwasi ten, to namierzanie.
Springfield one, in from the southwest, engaging armor at balls two three nine four six.
Springfield w ogóle bardzo zbożną robotę. No to są dwa Apache, które też mają, e, oni z kolei mają Hellfire'y. Jest podobne do Mavericków, tylko mniejsze. No i też troszkę krótszy zasięg, tak? Z założenia. Dobra, gdzie są te nicponie? Gdzieś tutaj powinny być. Między tymi dwoma ogniami, dobra. Zróbmy nawrót i ustawmy się do ataku. Musimy sobie nabrać trochę dystansu, gdyż ja jestem pewien, <clears throat> bardzo będziemy w dupie, jeśli zbytnio się tam przeciągniemy. Szczególnie te, te buki, ale buków chyba po tym, przynajmniej po Maćku i jego donosach panicznych, bądź co bądź, chyba było aż tyle, że już tam nic nie powinno się ostać, tak mi się wy-, wydaje, że powinni się wystrzelać ze wszystkich buków. Co jest bardzo optymalne swoją drogą, tak? O, widzicie, znowuż się coś, coś spieprzyło. <clears throat> Wskazałem przed siebie, a kamera Mavericka się blokuje gdzieś na jednostkach hen na lewo. Co to kurde? O! No teraz się zblokowała poprawnie. Dobra. Puśćmy jedną pigułę i drugą. I spadajemy. Musimy być naprawdę blisko. Co jest trochę bezsensowne, bo, bo mija się z celem Mavericka, tak? Kurde. Anyway. <clears throat> E, całe założenie Mavericków to jest to, że e, możemy zblokować się hen hen na czymś hen daleko, a nie musimy podlatywać, bo bliżej mamy na przykład sojuszników i to jest problem. Nie chcemy, kurde, strzelać Maverickami i rozwalać sojusznicze cele, prawda?
Hmm. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. <clears throat> No, widzicie? Znowuż blokuje gdzieś tam całe mile na, na wschód. Znaczy na, na północ, przepraszam. I ponownie. Kurde. Coś się zrąbało z symulacją. <clears throat> um, no nic, będę musiał poczekać, aż Eagle Dynamics wypuści tego patcha, bo, bo tak się nie da grać. To, to rozmija się z celem, jeżeli chodzi o samo posiadanie Mavericków, czyli najbardziej naszego cennego uzbrojenia. <clears throat> Którym notabene A dziesiątki wojują. Przede wszystkim. Um, nie jakimiś tam, znaczy nawet, ba, precyzyjne bomby. To jest, to jest coś, tak. Um, ma większe znaczenie niż to działo.
Cavalletti, Uzi one one, inbound.
Okej. No nic, w takim razie przejdźmy sobie do lądowania. E, tylko... O, jest w naszej prawej lotnisko. Przelecimy sobie dookoła i podejdziemy od drugiej strony, tak jakbyśmy, tak jak powinniśmy, tak? W tej sytuacji. Tak też e, zobaczmy się po załomie i zwrocie ostatnim. Nasze finalne podejście. Jest mgliście, ale damy radę. <clears throat> Opuszczamy e, klapy i podwozie. <clears throat> Z klapami w pozycji do lądowania to możemy nawet sobie tak sto pięćdziesiąt sto czterdzieści węzłów spokojnie utrzymywać i nie spadniemy. Ważne, żeby przy samym przyziemieniu, prawda, jak sobie mamy po prawej stronie hata, taki wskaźnik, na ilu jesteśmy stopach i ile stóp na sekundę opadamy.
Check landing gear. Wind zero four zero at two meters per second. Runway zero seven.
Mhm.
Altitude, altitude.
Tak długo jak mamy jakieś, widzicie, trzy. Przed samym przyziemieniem my troszeczkę się wyciągniemy. Uniesiemy dziób. Robimy tak zwany flare. I proszę bardzo, nas powinno prawie do takich minus dwóch. No i jesteśmy w domciu. E, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą misję. Ja dziękuję Wam za uwagę. Powstawiam tutaj może jakieś wygibasy z wyczynów Maćka i zobaczymy, co tam się działo. O, <laughs> o Boże. No ale w każdym razie tak, kolejna misja za nami i zostało niewiele już w tej kampanii, więc e, zobaczymy się raczej szybko, chyba że e, Eagle Dynamics będzie zwlekać z wypuszczeniem patcha, bo ja nie zamierzam z takimi Maverickami latać, come on.